Uwielbiam tą porę roku i uwielbiam tą porę roku na wsi. Poranki pachną trawą. Jest mnóstwo pszczółek. Co rano witam tutaj kilka sarenek, bażanty, zające i bociany. I mam takie duże pole, zobaczcie. Duże pole mam mleczyków. A to ja. Dopiero wstałam. Jestem bez makijażu. Widok niecodzienny. Nawet w trasie staram się zawsze mieć makijaż, nie? <laughs> No dobra, to co? Rozpoczynamy majówkę, nie? Mam jeszcze planów. Pewnie wyjdzie spontanicznie, ale spontaniczne akcje zawsze najdłużej zostają w pamięci. Także zobaczymy, co będziemy robić. Co by tu porobić? To największa niespodzianka majóweczki. Znaleziony na drodze mały kitku. O Jezu, jest taki głodny, że aż je wieczko od słoika. Kitku.
To jest kuki.
O Jezu, kuki. Zadomowisz się tutaj? Tak naprawdę przez tą majówkę nie zrobiłam niczego konkretnego, chociaż chciałam, ale okoliczności były ku temu przeciwne. No nieważne, może sobie po prostu przełożę jakiś taki lepszy wyjazd, dalszy wyjazd na inny jakiś wakacyjny weekend. Tymczasem idę sobie akurat w moich rewirach na spacer. Pogoda była bardzo ładna przez całą majówkę do dzisiaj. No ja dzisiaj oczywiście standardowo jadę w trasę. A pokażę wam coś, bo zobaczyłam coś dziwnego. Poczekajcie. Słyszałam o takich praktykach, ale teraz jestem tego świadkiem. Zobaczcie, jest tutaj nacięta brzoza. Butelka spadła. Ściągany jest sok brzozowy, dobrze ja to mówię? Sok brzozowy. Tutaj też są na tych brzozach. Ma podobno właściwości dobre. Co ja muszę poczytać o tym, bo słyszałam o soku brzozowym, że jest świetny, ale nie wiem za bardzo w czym. Nawet wiecie co, nie wiedziałam, jak się go pozyskuje. Teraz już widzę. Mogłabym sobie zabrać, ale wiecie, no nie ufam rzeczom, które nie są po prostu moje. Zresztą nie bardzo tak przywłaszczać sobie czyjąś własność, nawet jeżeli las jest państwowy. Jeżeli wiecie coś na ten temat, to może mnie oświećcie, zanim ja zacznę szukać, bo jestem ciekawa. Wracając do tematu. Nie zrobiłam w sumie nic konkretnego, ale konkretnie sobie odpoczęłam, bo spędziłam czas z rodziną, z przyjaciółmi, z moim synkiem, więc to było dla mnie najważniejsze, wiecie?
Zresztą czego mi do szczęścia więcej brakuje? Była dobra pogoda, było dobre towarzystwo, więc chyba tak się powinno spędzać właśnie święta, nie? Wyjeżdżam w kierunku Monachium wieczorem, a ze względu na to, że jest święto, to podejrzewam, że nie będzie wcale jakoś tam, nie będzie duży ruch, więc nie będzie wcale tak źle na drodze. Mam nadzieję. Uwielbiam maj i uwielbiam ten zapach. Uwielbiam ten zapach lasu, natury. Wszystko kwitnie. Spadaj, robak. Wszystko kwitnie, więc wszystko naprawdę nie dosyć, że pięknie już wygląda, jest zielono, to pięknie pachnie. Właśnie się szykuję do roboty. W sumie właśnie już startuję do roboty, bo przecież kocham swoją pracę, uwielbiam czas wolny spędzać w pracy. Ale wiecie co? <laughs> Zaczęłam sobie grać w Coin Master, czyli właśnie w tą grę, którą bardzo wszyscy reklamują, typu Doda, Magda Gessler, reklamują gdzieś tam właśnie w telewizji. W telewizji chyba widziałam, tak? Na pewno. No i właśnie co chwilę dostaję powiadomienia, że ktoś mi wioskę atakuje, także pamiętajcie się, zostawcie moją wioskę w spokoju, nie? Są ciężko zarobione pieniądze. Jedziemy dalej, nie? Of course. Które to jest? Nie widzę. Jest pierwsza. Pierwsza nad ranem. Drugi rozładunek ogarnięty. Tylko ja taka nieogarnięta. Śpiąca jestem. Mam przekrwione oczy. Nocki naprawdę eksploatują organizm człowieka. Kiedy noc jest takim typowym czasem do regeneracji ciała po całym dniu, to zobaczcie, człowiek cały dzień coś ogarniał, coś robił, żył, a w nocy zamiast spać i się regenerować, <laughs> pracuje dalej i tak faktycznie. Podejrzewam, że mój organizm czuje się starzej niż w rzeczywistości jest. Prawie że idealnie. Ale prawie robi wielką różnicę.
Ogólnie powiem wam, że bardzo ładnie już tak majowo pachnie. Kwiatkami. O Jezu, światło nie wyłączam. Dzień dobry. Na Monachium proszę. Skanio. Oks. Powoli sobie wyjeżdżam, bo całkowicie jest w dole naczepa. Kiedy jest naczepa opuszczona, no to wtedy bardzo, bardzo łatwo o to, żeby tam się poobcierały nadkola. A ja tego nie chcę, więc sobie tak powoli wyjeżdżam. Okej. Tu sobie wyprostuję. No i wystarczy. I idę zamknąć. I jedziemy dalej znowu. Coś się burzowo robi. Okej, pogoda jest piękna. Jest ciepło i trochę burzowo, bo z tamtej strony widać, że jest jakaś burza i są burzowe chmury. Ale ogólnie została nam dwa rozładunki. Dwa? O, nie licząc tego tutaj. I po robocie. Także fajnie dzisiaj idzie. Nie pokłóciłam się z nikim. Ale odpukać niemalowanej. Jeszcze kurde może się wszystko zdarzyć. Jeszcze trochę pracy mam, więc jeszcze może się z kimś pokłócę. My z kupcami to jak bracia. Naprawdę bardzo często ich spotykamy na trasie. Oni jeżdżą prawie tak jak my, także święta, nie święta. Nie, pozdro chłopaki. No, fajne chłopaki jesteście. A ja jadę. Na parking jadę. O Jezu, ale fajnie. Słuchajcie, tutaj coś się dzieje grubego. Ogólnie to jeszcze była masa policji, to już się rozjechali, więc <laughs> chyba już się cała akcja zakończyła. Ale jeszcze coś gaszą. Będę was informować na bieżąco, co robią. Nie widzę, więc was nie będę informować. Ogólnie tam był busik taki, o, nawet widać, to bordowe. Chyba się paliło, bo masa wody. Czymś tam psikali. No, fajny maniek.
No, także myślałam, że będę stąd zawijać i pojadę dalej, ale na szczęście udało mi się tutaj tak z boczku przycupnąć. Więc teraz sobie już mogę iść spać. Jestem ogólnie padnięta. Bardzo mocno niewyspana, tak krótko mówiąc. Więc zamiast teraz trenować, po prostu zregeneruję się, bo jest ze mną naprawdę słabo ostatnimi dniami i nocami. Ale wezmę się za siebie, spoko, bo forma do Master Trucka musi być i robię ją z Adrianem, z ATP Metamorfoza. I przez pierwszy miesiąc rzuciłam 3 kilo i słuchajcie, leci drugi miesiąc, jestem kolejny kilogram do tyłu. Także jestem szczęśliwa, jestem szczęśliwa, ale to dopiero początek drogi przede mną. Ok, więc na spokojnie, przy obstawie straży pożarnej mogę sobie iść spać. Dobranoc. A i nadmienię jeszcze, słuchajcie, dzisiaj się z nikim nie pokłóciłam. Dzisiaj byłam bardzo miła i ludzie byli dla mnie też mili. Także dzisiaj był fajny dzień.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, yeah.
Parkingowe poranki, ale słyszycie te ptaki? Jest 7:52. Fajny rzecznie poranek, majowy, ptaki słychać, wszystko ładnie zakwitnęło. Wracam już do domu, tylko po drodze mam jeszcze jeden załadunek drewnianych skrzynek, takich skrzyneczek na pieczarki albo ogórki. W sumie już nie wiem, ale pokażę wam to później. Fajny poranek w terenie. Majówka. <laughs> Jadę na myjkę. Muszę zapytać, jak to robią.
Czy na trzy bramy idą? Czekając na myjkę, jem sobie chipsy z bobu. Ej, z bobu. Ostatnio dodawałam filmik, że wam powiem właśnie, jak one smakują. Kurde, jakie one są mega. Powiem wam, że nie czuć w ogóle różnicy tak naprawdę. Ma się wrażenie jakby... Pszczoła mi tu lata. Ma się wrażenie, jakby się jadł normalne chipsy, a są naprawdę mega zdrowsze. Zaraz wam przeczytam skład. Bób, olej słonecznikowy, sól morska i przyprawy. Wszystko. W 100 gramach wartość energetyczna 471 kalorii, z czego białka mamy 20, 21 prawie gramów. Będę jadła. No, myj się.
You got a whole lot of meaning, I don't know how.
Bo jesteś brudas.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Czekając na załadunek.
I wanna wake up with you in the morning.
Tu właśnie na Orlenie, gdzie ja jestem? Na Krzywej. <laughs> W Orlenie na Krzywej właśnie spotkałam się z Arturem. Artur mnie obserwuje na Instagramie, przybiegł właśnie, żeby zrobić zdjęcie. To się mi rzadko zdarza, wiecie, ja nie mam farta do ludzi, nie mam farta do was, żeby z wami na przykład zagadać gdzieś na trasie. Może dlatego, że jestem nietoperzem i jeżdżę głównie w nocy. No, ale miło cię było poznać, Artur. Także fajnie, lubię się czasem z wami spotykać, bo to są takie fajne momenty właśnie, kiedy możemy pogadać, kiedy się poznajemy. Najwięcej takich opcji do gadania jest na Master Trucku, także jakby co, widzimy się na Masterze jeszcze. Bo na trasie to ciężko, to ciężko. O, na Masterze się możemy napić kawy.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Dosyć już, nie? Jedziemy do domu?
I wanna wake up with you in the morning.
Znaczy ja jadę, a wy tam, nie wiem, róbcie co chcecie, nie? Rób co musicie. Ja już jestem w domu. Tylko podjechać pod rampę.
To co? Dzięki, że byliście ze mną. Karol jeszcze w trasie. Dzięki, że byliście ze mną po raz kolejny. Zobaczcie, jaka grzeczna byłam, z nikim się nie pokłóciłam. No więcej takich tras, więcej, bo wiecie, kiedy jest takie kombo, w sensie, że wiecie, dużo roboty plus dużo towaru, plus dużo nerwów, plus jeszcze te dni, to jest masakra, to jest taka mieszanka wybuchowa, że masakra. Okej, ja sobie wracam do domu w ten piękny dzień. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Będziecie mnie oglądać? Lubię, jak mnie oglądacie. Fajnie, że mówię sobie teraz do telefonu, ale wiem, że wy tam po drugiej stronie jesteście. Także pozdrawiam cię bardzo serdecznie i bądź ze mną następnym razem.